Przy wręczaniu tego dyplomu, dziękując pani dziekan, powiedziałam, że jestem po prostu zaszczycona, że mogę taki dyplom dostać. Zawsze z sentymentem wspominam naszą uczelnię, ten Wydział Rolniczy, gdzie był niemalże zlepkiem wszystkich wydziałów na uczelni. Było to bardzo trudne studia. Myśmy musieli walczyć, myśmy musieli wyprzeć 4 osoby, żeby dostać się na te studia. Dlatego tak bardzo cenię sobie, że skończyliśmy SGGW i ta inicjatywa jest po prostu taką okazją, żebyśmy mogli się spotkać, żebyśmy mogli powspominać te piękne, owocne życie studenckie, a potem zawodowe.
Dzisiejszy dzień jest rzeczywiście bardzo piękny i taki podniosły i wzruszający. Mamy kolejną uroczystość wręczenia złotych dyplomów naszym absolwentom. Jest to tradycja, która, myślę, jest niezwykle ważna zarówno dla uczelni, jak i dla uczestników tego wydarzenia. Dla uczelni, dlatego że jest to dla nas okazja do tego, żeby po pierwsze docenić pracę i wysiłek tych wszystkich, którzy 50 lat temu skończyli studia, dla rozwoju naszej uczelni, również dla utrzymywania związków z uczelnią, związków z ich wydziałami. Ale również wystąpienie o złoty dyplom jest samym też aktem, który pokazuje, że ludziom w dalszym ciągu zależy na tym miejscu, w którym spędzili najpiękniejsze dni swojego życia. A dla mnie ten dzisiejszy dzień jest też szczególnie ważny. To jest rocznik Wydziału Rolniczego, który rozpoczynał studia wtedy, kiedy ja się urodziłem, więc jesteśmy rówieśnikami niejako z tymi osobami. Natomiast to, co przed chwileczką na tym spotkaniu usłyszałem, to, co uczestnicy tego spotkania mówili, pokazuje, że mamy wspólne doświadczenia, wspólne spostrzeżenia i więc ta sztafeta pokoleń ciągle trwa, z czego się bardzo, bardzo cieszę.
Dzisiejsze spotkanie z absolwentami rocznika 1974 roku to bardzo wzruszające wydarzenie, bardzo ważne dla Wydziału Rolnictwa i Ekologii. Świadczy o tym, że nasi absolwenci ciągle czują więź z wydziałem, z uczelnią, widzą ważność naszego dyplomu łączącego uczelnię i absolwentów. Uczelnia wyraża podziękowanie absolwentom za to, że świadczą dobre imię o uczelni, o wydziale, wykorzystując wiedzę, którą otrzymali. Natomiast absolwenci są wdzięczni wydziałowi, uczelni za otrzymane wykształcenie, zdobyte kompetencje zawodowe, za to, że mogli realizować się zawodowo.
Dzisiejsza uroczystość dla mnie ma szczególny charakter, dlatego że to 50 lat od chwili ukończenia naszej alma mater. Jest to wspaniała okazja nie tylko do wspomnień, do spotkania się z tymi, którymi się ileś lat temu razem przez 5 lat mieszkało na Jelonkach, czy się było w jednej grupie, na jednym roku. Ale też wspaniała okazja do tego, żeby podziękować naszej uczelni Wielu profesorom, część już nieżyjącym, za to, że świetnie nas przygotowali do wykonywania bardzo różnych zawodów. Wśród mojego rocznika jest wielu profesorów, wielu doktorów. W sumie ponad kilkanaście osób zajmowało się nauką. Oprócz tego są, czy też byli, dyrektorzy banków, dyrektorzy PGR-ów, dyrektorzy stadnin koni i szeregu jeszcze ważnych instytucji w kraju. Myślę, że nasza uczelnia, podobnie jak dzisiaj, świetnie przygotowywała naszych absolwentów i za to jesteśmy wszyscy bardzo, bardzo wdzięczni. Wśród nas jest wielu przyjaciół. My, mimo upływu lat, my się spotykamy, my bierzemy udział, jesteśmy zapraszani na wesela i na śluby dzieci naszych kolegów, na chrzciny, na szereg jeszcze innych uroczystości. Czasami też musimy żegnać kolegów, bo ten wiek jednak, no niestety, ma też te swoje ujemne strony, że część z nas odchodzi. Na szczęście większość z nas jest w świetnej formie. Myślę, że przynajmniej 80-90% naprawdę dobrze się czuje, ma poczucie humoru, czego dzisiaj można było doświadczyć parę minut temu. Ja osobiście jestem bardzo zadowolony, żeśmy się spotkali. Cieszę się, że będziemy się mogli spotykać jeszcze przez najbliższe lata. Życzę nam wszystkim dużo, dużo zdrowia.
Jak widzę tą atmosferę, która się tutaj rozwija i jest jakby wspólną atmosferą do wszystkich spotkań, które odbyliśmy ostatnio, a spotykamy się regularnie co 5 lat i jeszcze częściej. Są grupy nieformalne, które spotykają się w różnych okolicznościach przyrody. To wydaje mi się, że to jest coś, co utrzymuje nas przy życiu. Ten napór na wspomnienia, te wyciągnięcie z tych wspomnień marzeń i to wydaje się jakby kluczem do tego. Na medycynie, że ona skończyła i ma swoją historię, Politechnika ma swoją historię ze złotymi dyplomami. Wszyscy się tam spotykają.
Jednym słowem, jest to wspaniała uczelnia, która po prostu pozwala nam bardzo szeroko jak gdyby patrzeć na świat, na zwierzęta, na rośliny, na człowieka jako takiego, bo to po prostu fizjologia roślin, zwierząt i człowieka, i anatomia. To wszystko pomagało potem mi w życiu moim zawodowym. I my tak sobie spotykamy się, żeby to odświeżyć, te nasze obozy studenckie, te nasze przeżycia wspólne, te jelonkowskie bale, te akademik na Falenckiej. To było coś pięknego i potem, kiedy się spotykamy i mówimy o swojej bogatej drodze zawodowej. Miałam przyjemność kierować międzynarodową organizacją Centrum GRID Warszawa, Global Resources Information Database. Pracowałam w Polskiej Akademii Nauk. Następnie chyba takie bardzo nobilitujące moje stanowisko to doradca premiera w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.
I to wszystko dzięki tej uczelni.
W czasie spotkania było wiele wspomnień absolwentów z czasów zupełnie innych niż te, w których się teraz znajdujemy. Było to bardzo miłe. Oczywiście my, mimo że wydział liczy prawie 120 lat, ciągle się reorganizuje, zmienia programy studiów, dostosowuje do potrzeb rynku, tworzy nowe kierunki i takie spotkania z absolwentami są bardzo cenne i czuję się dumna, jestem dumna, że mamy takich absolwentów i tych sprzed 50 lat, ale i obecni. Są to bardzo aktywni ludzie, którzy znajdują pracę, zatrudnienie, nie są nigdy bezrobotni. No cóż, jesteśmy wydziałem matką, a któż jak nie matka ma dawać złote dyplomy?
Teraz jak przyjeżdżamy na spacery z mężem i podziwiamy ten kampus, mówi, jak oni mają dobrze, jak oni mogą się rozwijać. Dla młodzieży to jest takie możliwości, że ja im życzę, żeby właśnie szanowali tą swoją uczelnię, żeby pracowali nad sobą, a owoce właśnie potem na pewno i sukcesy odniosą, bo myśmy w trudnych warunkach pracowali, ale naprawdę nie ma tutaj nikogo z nas, kto by nie mógł się pochwalić właśnie, że jego droga życiowa i zawodowa potem powiodła się. Także życzę sukcesów też i naszej młodzieży tutaj, którą obserwujemy, która teraz studiuje.